Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Dzisiaj 7 marca. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Przejdźmy na platformę DIF Broker, na indeks S&P 500. Pytanie, czy ostatnie wzrosty to tylko wzrosty w ogólnym, jeszcze trwającym rynku niedźwiedzia bessy? Zobaczmy, przez ostatni rok notowania znajdowały się poniżej linii trendu spadkowego, natomiast w tym czasie mieliśmy okresy wzrostów, czyli tak zwanego odbicia, tak? Odbicie, korekta wzrostowa. Tym razem korekta wzrostowa trwa już najdłużej, czyli od dołka z października do praktycznie obecnie i dodatkowo jakby jest optymistyczny scenariusz póki co, element dodany, czyli została przełamana linia trendu spadkowego. Natomiast czy to wystarczy? I to jest teraz kluczowe pytanie, na które inwestorzy starają się odpowiedzieć. Zobaczmy z przybliżenia na ten sam, już na same odbicie od października. Notowania w dalszym ciągu znajdują się powyżej tutaj takiej linii trendu wzrostowego, która wspiera te ostatnie odbicie od października. Mieliśmy przełamanie, natomiast tak jak zresztą zaznaczałam na ostatnim naszym spotkaniu, już bardzo prawdopodobne, że właśnie będzie odbicie z tych poziomów, dlatego iż jest to wsparcie wynikające z wielu poziomów, chociażby średniej 200, czyli tutaj mamy średnią 200, którą wiele inwestorów stosuje, więc chociażby jest to samospełniająca się prognoza, czyli mamy średnią 200 i mamy to odbicie ze średniej, ale nie tylko ze średniej. Także jest to retest przełamanej linii trendu spadkowego i dodatkowo poziom 3900 jest to poziom, który niedawno służył jako opór i jako wsparcie, także tradycyjnie jest to także poziom wsparcia, czyli tu jesteśmy, tak? Spodziewaliśmy się tego odbicia, mamy je, natomiast bardzo niedługo będzie kolejny test, czyli notowania będą znajdować się pod oporem. Opór 4100 punktów to jest taki poziom, z którym notowania miały problem do tej pory, tak? Czyli tutaj mieliśmy pierwszy test w grudniu, na początku grudnia, później w połowie grudnia, no i na przestrzeni lutego notowania nie zdołały pokonać tego bardzo ważnego poziomu oporu, dlatego iż po przełamaniu linii trendu spadkowego musimy widzieć kontynuację tego ruchu, czyli musimy widzieć, iż szczyt właśnie z grudnia zostanie przełamany. Tego jeszcze nie widzimy. Na razie widzimy podwójny szczyt, czyli jakby taka sytuacja, która daje siłę sprzedającym, tak? Czyli tutaj mamy taką sytuację, także musimy widzieć kontynuację tego ruchu wzrostowego, przełamanie tych poziomów, abyśmy mogli mówić, iż faktycznie jest koniec rynku niedźwiedzia i będziemy mieli kontynuację wzrostów. Jeśli tego nie zobaczymy, to strona sprzedająca zyska na sile, tak? Znowu notowania powrócą poniżej linii trendu spadkowego i można będzie oczekiwać zwiększenia szybszego momentum spadkowego. Także tak to wygląda na teraz. Bieżący tydzień będzie obfitował w wydarzenia makroekonomiczne, czyli przewodniczący Fedu będzie miał swoje przemówienia. Póki co otrzymujemy informację, iż Fed raczej będzie zacieśniał, kontynuował agresywną politykę podwyższania stóp procentowych, dlatego iż inflacja w dalszym ciągu jest problemem, nie jest taka przejściowa, jak to przewodniczący Fedu zakładał, to raz, a dwa, rynek bezrobocia, rynek pracy jest najsilniejszy od dziesiątek lat, co daje pole do manewru właśnie dla Fedu, czyli może podwyższać dalej stopy procentowe, dlatego iż rynek pracy jest silny. Także tak to wygląda na ten moment, co same dane makroekonomiczne nie sprzyjają, tak, makro fundamenty nie sprzyjają aktualnym wzrostom, natomiast giełda może zaskoczyć wszystkich, także bądźmy czujni i obecni i patrzmy to, coś jest, a nie to, co byśmy chcieli, żeby było albo nam się wydaje. Także to, co właśnie jest fajne w analizie technicznej, to widzimy konkretnie wykres, mamy informację bardzo czytelną, gdzie jesteśmy. Zobaczmy na inny wskaźnik, który też daje nam informację, jeśli chodzi o apetyt na ryzyko inwestorów. Jest to ETF Junk Bonds, czyli są to obligacje wysoko oprocentowane, co od razu jest tożsame, iż stanowią, to są obligacje wysoko ryzykowne. Widzimy, iż w marcu 2020, gdy inwestorzy po mocnych spadkach na skutek wybuchu pandemii COVID wszedł Fed, rozpoczął dodruk, inwestorzy to odebrali jednoznacznie, pozytywnie i inwestorzy weszli w agresywne, ryzykowne instrumenty, zarówno akcje, jak i właśnie, proszę zobaczyć, obligacje wysoko oprocentowane. Czyli tutaj było bardzo takie V odbicie, pojawił się zdecydowany popyt. Jeśli zobaczymy w tym momencie 2022-2023, widzimy, iż obligacje, ten ETF ucierpiał bardzo na spadkach cen, tak jak w 2020 roku. Natomiast nie widzimy takiego samego odbicia, tak? Widzimy tutaj w dalszym ciągu, iż nie ma zdecydowanego powrotu inwestorów, którzy są skłonni podejmować ryzyko.
A dlaczego się tak dzieje? Między innymi dlatego, głównie dlatego, że właśnie mamy inflację i podwyższone stopy procentowe, czyli od dziesiątek lat inwestorzy nie mogli otrzymywać odsetek od dywidend, czy zarabiać na lokatach, czy zarabiać właśnie na rynku kasowym, dlatego że po prostu były zerowe stopy procentowe. W tym momencie inwestorzy mają alternatywne, taką jak na przykład BIL, ETF, który po prostu ma w sobie nic innego jak T-bills, czyli takie krótkoterminowe bony skarbowe, 1 do 3 miesięcy, które są oprocentowane w skali roku 4,6%. Czyli inwestor ma dużą alternatywę w tym momencie. Albo będzie miał prawie bezpieczne, bo nic nie ma w 100% gwarancji, czyli takie no, najbezpieczniejsze instrumenty, jakie są, te bony skarbowe, zysk w czasie roku rzędu prawie 5%, albo wystawia się na ryzyko, na akcje, na instrumenty ryzykowne. I w tym momencie wielu inwestorów oczywiście kieruje się w stronę bezpiecznych instrumentów. No i tak to wygląda, także ma to wszystko swoje konsekwencje. Idziemy dalej, ropa naftowa, wykres ciągły kontraktów futures, WTI. Widzimy konsolidację, ruch boczny i tak jak tutaj zaznaczam, zobaczymy, czy słusznie, iż jakby szala przechyla się po stronie kupujących, tak? Została przełamana linia trendu spadkowego, być może buduje nam się to momentum. Póki co tak, póki co widzimy już ostatnie dni, bo to są świeczki dzienne, widzimy te wzrosty, no ale musimy tutaj, żeby było to potwierdzenie notowania, muszą pokonać górne ograniczenia, czyli opór, aby się mogli powiedzieć, iż ok, ruch boczny, konsolidacja została zakończona i jedziemy do góry. Gdzie jedziemy? Jeśli pojedziemy do góry, to pierwszym poziomem oporu głównym będzie tutaj poziom 93,80, jest to poziom zwiększonych obrotów. Proszę zobaczyć, jak ładnie był respektowany, czyli pierw był poziomem wsparcia, natomiast później pełnił rolę poziomu oporu po przełamaniu. Tak to działa. Czyli teraz też, jeśli będzie ten ruch do góry, będzie pełnił funkcję oporu. Kolejnym instrumentem, który tutaj z Państwem obserwuję, to jest XLE, ETF na szeroki rynek energii, który znajduje się w ciekawym momencie wsparcia. Tutaj widzimy odbicie z punktu widzenia z linii trendu wzrostowego, jak również tutaj z krótkoterminowego wsparcia. Jeśli łączymy dołki, to widzimy poziom 82,70. Jest to tutaj dołki z grudnia i także tutaj odnajduję ten fundusz wsparcie. Pojawiają się kupujący, także być może jest to ciekawy moment do wejścia, ale oczywiście nie ma żadnej gwarancji. Takie punkty dają nam pewną możliwość zarządzania ryzykiem, czyli jeśli wchodzimy w taką pozycję, to wiemy, gdzie ustawić stop loss na przykład, tak? Czyli gdzie ograniczać straty, czyli jeśli takie wsparcie zostałoby przełamane, to ok, pozycja powinna zostać zamknięta i mamy wtedy takie świadome inwestowanie z zarządzaniem swoim ryzykiem, także dlatego takie poziomy są dodatkowo cenne. DAX, rynek europejski, DAX tutaj po wielu, praktycznie miesiąc znajdował się w konsolidacji, trójkącie, teraz okazało się to nie trójkąt, tylko raczej flaga i mieliśmy dzień dużej zmienności, gdy DAX jednakże odbił się od poziomu wsparcia. Widzimy tutaj tą świeczkę 2 marzec i od tego czasu mamy kontynuację tego ruchu wzrostowego, czyli mamy już nowe szczyty na DAX-ie, czyli tak się skończyła konsolidacja na indeksie europejskim. Bitcoin, zobaczmy, tak jak też to było do przewidzenia, ma duże problemy z pokonaniem poziomu technicznego 25 tysięcy. Poziom ten pełnił funkcję poziomu wsparcia i teraz pełni funkcję oporu, tak? Czyli mieliśmy opór w sierpniu i teraz, gdy notowania doszły do tego poziomu, mamy reakcję. Czyli jeśli przejdziemy na wykres jednogodzinny, to możemy sobie to obserwować w dużym zbliżeniu, czyli widzimy na wykresie jednogodzinnym, łączymy szczyty, mamy linię trendu spadkowego. Tutaj po okresie konsolidacji mamy przełamanie. W tym momencie jakby <laughs> Bitcoin zaniemówił, kompletnie są zamrożona zmienność. Natomiast tutaj ten ruch momentum spadkowe, jak widać, trwa, tak? Zarówno na wykresie dziennym, jak i jednogodzinnym nie widać tutaj jakiegoś powrotu popytu na ten moment. Złoto. Para walutowa na Forexie złoto, czyli XAU USD, wykres dzienny. Złoto, jeśli tak sobie zobaczymy notowania z ostatnich lat, to widzimy, iż taki pivot point, jak to się nazywa po angielsku, takim punktem zwrotnym jest, wydaje się, poziom 1800, czyli ten poziom gdzieś tam jest to taka średnia z ostatnich notowań, właśnie z kilku ostatnich lat. I po ostatnim ruchu wzrostowym mamy korektę dojścia do tego właśnie poziomu i póki co odbicie. Nie ma żadnej gwarancji, jeśli chodzi o złoto, jak będzie na najbliższe tygodnie.
czy nawet miesiącem. Dlatego, iż Fed w dalszym ciągu utrzymuje narrację podwyższania stóp procentowych, co samo przez się nie jest dobre dla złota. Dlaczego? Dlatego, że złoto nie płaci odsetek, a jeśli lokaty płacą odsetki, obligacje płacą odsetki, to złoto nie jest wtedy tak dobrze postrzegane. Natomiast już teraz możemy myśleć, wiedzieć, że to kiedyś się skończy, tak? Fed nie będzie mógł podwyższać stóp procentowych w nieskończoność, a gdy to będzie miało miejsce, gdy zatrzyma podwyższanie stóp procentowych, to wtedy będzie faktycznie czas na złoto. A złoto gdzie jest w tym momencie? Tak naprawdę przez wiele lat na złocie się nic nie dzieje, także moglibyśmy o nim troszkę zapomnieć. Natomiast znajduje się lekko 11% od swojego szczytu wszechczasów, czyli jakby całkiem dobrze biorąc pod uwagę aktualną sytuację. Czyli tu jesteśmy, szczyt wszechczasów poprzedni, 2018 rok, został przełamany w 2020. Od tego czasu trwa bardzo długotrwały ruch boczny, konsolidacja i tu jesteśmy. Wiele się nie dzieje, tyle wiemy na dzisiaj. Czy dużo, mało, nie wiem. TLT, obligacje dziesięcioletnie czy dwudziestoletnie nawet. I tu też, żeby nastąpił jakiś popyt, żebyśmy widzieli zdecydowany popyt, musi się zmienić już polityka Fedu. Także ostatnie doniesienia właśnie są takie, iż się nie zmienia, kontynuacja jest, co dobrze nie rokuje także dla rynku TLT obligacji długoterminowych. Ok, sądzę, że na dzisiaj to mniej więcej wszystko, co dla Państwa przygotowałam. Ważny dzień makroekonomiczny, także będą ogłaszane dane makro, Fed, przewodniczący Fedu będzie miał swoje przemówienia, także nie powinniśmy narzekać na brak zmienności. Także będą okazje dla traderów, dla graczy z dźwignią. Natomiast tak to wygląda na dzisiaj. Czyli rynek szeroki, S&P 500 bardzo blisko poziomu oporu i też niebezpiecznie blisko przełamania poziomu wsparcia. Także zobaczymy, czy to jest tylko odbicie w rynku bessy, czy też jednakże nie, czy też jednakże popyt nas zaskoczy i jeśli pokonamy tutaj te poziomy ostatnich szczytów, to faktycznie być może będziemy mogli mówić o zakończeniu rynku bessy. Dziękuję. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Życzę Państwu udanych inwestycji i udanego dnia. Do usłyszenia. Pozdrawiam.